Sierpień otworzy przed tobą nowe horyzonty. To miesiąc odkryć, podróży, nie tylko w sensie fizycznym, ale też wewnętrznym. Będziesz czuć silną potrzebę rozwoju i poszukiwania nowych inspiracji. Praca i finanse. Twoja kreatywność jest na szczycie. To dobry moment na start nowych projektów lub naukę czegoś, co poszerzy twoje umiejętności. Finansowo możesz liczyć na dodatkowe źródło przychodu, ale nie wydawaj wszystkiego od razu. Miłość i relacje. Single mogą spotkać kogoś w podróży lub w nietypowym miejscu. W związkach czas na wspólne przygody i przełamywanie rutyny. Nie bój się być szczery, nawet jeśli prawda jest odważna. Zdrowie i energia. Twoja energia jest wysoka, ale uważaj na przemęczenie. Zadbaj o równowagę między aktywnością a regeneracją. Sport na świeżym powietrzu doda ci jeszcze więcej siły. Twoja rada na sierpień. Idź tam, gdzie czujesz ogień w sercu. Tam czeka na ciebie magia.